Znajdujemy się przed budynkiem pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki w Mysłowicach. Jak już Państwo doskonale wiecie, rozpoczęliśmy Kościuszkowski Festiwal Nauki. Tegorocznym tematem festiwalu są wielkie odkrycia wielkich ludzi. Przed Wami ciekawe zajęcia z polskiego, z matematyki, z geografii, z biologii, z chemii, z informatyki, z wychowania fizycznego i innych. Podczas wszystkich zajęć będziecie mogli zrobić pytania powtórkowe z materiału, który poznaliście w szkole podstawowej. Podczas przerw usłyszycie specjalne audycje przygotowane przez klasę pierwszą D. Klasa pierwsza D w tych audycjach ujęła najważniejsze postacie i odkrycia. Teraz poproszę Was wszystkich o wyciągnięcie telefonów. Prosimy Was o otworzenie Instagrama i zaobserwowanie naszego profilu. Zachęcamy Was też do zaobserwowania naszego Facebooka. A dlaczego? Dlatego, że warto zobaczyć, ile w naszej szkole się dzieje. Jest to szkoła bardzo przyszłościowa, do której Was już teraz serdecznie zapraszamy. Jeśli pokochaliście tą szkołę tak samo jak my i chcecie od września uczęszczać do tej szkoły jako uczniowie, wejdźcie na stronę rekrutacja.kościuszko.pl. Życzymy Wam udanego i owocnego naukowo Kościuszkowskiego Festiwalu Nauki.